Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiejszy odcinek z serii maseczkowe love, gdyż mam dla Was przygotowane aż 4 produkty, a mianowicie płatki pod oczy, takie oto żelowe, tylko różne rodzaje, dlatego 4. Chciałam Wam o nich opowiedzieć, ponieważ uważam, że te płatki są rewelacyjne. Poza tym, jak wiecie, na co dzień również potrzebujemy tego nawilżenia, zwłaszcza jeżeli chodzi o miejsce pod oczami. Dlaczego? Dlatego, że skóra pod oczami jest najbardziej cienka, jeżeli chodzi o miejsca na twarzy, jest pozbawiona gruczołów łojowych, jest również, więc również najszybciej się tutaj przesusza, powstają zmarszczki. Właśnie jak zauważycie, to tutaj zmarszczek jest zawsze najwięcej tych wszystkich kurzych łapek. W związku z tym o to miejsce powinniśmy najbardziej dbać, bo jednak, jak to się mówi, oczy są zwierciadłem duszy. W związku z tym, jeżeli będziemy mieli ładne, nawilżone, piękne blasków spojrzenie, na pewno to nas odmłodzi. I jeżeli chodzi o te płatki, możecie je stosować również w inne miejsca na twarzy przesuszone, które potrzebują chwilowo nawilżenia. Chociażby tak jak ja tutaj mam na czole, możemy tutaj sobie je nakładać, one świetnie tutaj pasują, możemy tutaj trzymać. Jak widzicie, te płatki świetnie się trzymają i wszystkie cztery, które mam dzisiaj Wam do zaoferowania, naprawdę tak oto działają, że nawilżają, super się trzymają i skóra jest delikatna, nawilżona i rozjaśniona. W związku z tym bardzo chętnie się z Wami nimi podzielę. Wszystkie te płatki są w takich ekonomicznych opakowaniach, czyli w takim opakowaniu macie 60 sztuk na 30 aplikacji, bo wiadomo, że jeżeli będziemy stosować tylko pod oczy, no to na 30 razy nam wystarczy jedno takie opakowanie. Koszt tych płatków, to są płatki firmy MIZON, to różnie, zależy gdzie kupicie. Czy kupicie w znanej drogerii, czy kupicie w troszeczkę mniej znanym miejscu, czy no, będziecie szukać. I tutaj, jeżeli chodzi o te płatki, cena waha się od 120 zł w dół. Czasem zdarza się więcej, wiadomo, drożej, jeżeli ktoś chce troszeczkę więcej zarobić. Natomiast jeżeli dobrze się poszuka, to gdzieś w promocji można je naprawdę zdobyć za 60 zł. 60 zł za 60 płatków, no to jak wiecie, to jest złotówka za płatek, czyli 2 zł za aplikację. No nigdzie prawie że nie znajdziecie, nawet w tych pojedynczych opakowaniach, płatków za 2 zł. Koszt to jest około 4-5 zł. Ja w moich odcinkach maseczkowe love przetestowałam różne płatki, opowiadałam o nich, były to właśnie w takich jednorazowych opakowaniach. W związku z tym uważam, że to jest bardzo fajna opcja, zwłaszcza jeżeli chcemy dbać o naszą planetę. Jest również oszczędnością dla naszego portfela, ponieważ no tutaj, słuchajcie, oszczędzamy naprawdę dużo pieniążków. Te płatki w środku nie wysychają, one są, słuchajcie, mega zapieczętowane.
Tutaj mamy jeszcze takie o i tutaj mamy te płatki. To jest nowe opakowanie. W środku jest żel, w którym to wszystko się tam trzyma, więc są nawilżone, fajne i naprawdę fajnie się je aplikuje. Takie opakowanie jest jeszcze w pudełeczku i ma taką przezroczystą małą szpatułkę. Nie mam jej teraz przy sobie, a nie mam funkcji zatrzymywania, więc nie mogę wyjść i Wam pokazać. Natomiast pewnie jak kupicie albo stosowaliście, to wiecie, o co chodzi. I moim zdaniem te płatki są naprawdę fajne. Możecie je trzymać w szafce, możecie je trzymać w lodówce dla lepszego chłodzenia, natomiast one same w sobie naprawdę już chłodzą. Ja Wam teraz opowiem o tych, które ja przetestowałam po kolei, bo miałam już 4 różne rodzaje z tej właśnie firmy, słuchajcie, MIZON. Jak dla mnie to jest mega produkt i ja dalej je kupuję. Kupiłam kiedyś i teraz kupuję cały czas. Słuchajcie, pierwszy to są, to będą już płatki pod oczy MIZON. Wszystkie są od MIZON, to są w ogóle koreańskie kosmetyki, gdybyście chcieli wiedzieć. Zachęcam naprawdę Was do takiego ekonomicznego zakupu, bo warto, przede wszystkim warto. I pierwsze, jakie mamy, to są Hyaluronic Acid Eye Gel Patch. To są tego typu. Z kwasem hialuronowym, nawilżają, wygładzają, chłodzą, mają mleczny kolor. Ja już to opakowanie wykorzystałam, w ogóle ja już mam 3 do wyrzucenia. W związku z tym stwierdziłam, że muszę dla Was nakręcić ten odcinek. Z racji tego, że ciągle mówię, o nie mam kiedy, nie mam kiedy. Mówię, dzisiaj wstaję i przed pracą po prostu dla Was to nakręcę. Sama zaaplikowałam je już tutaj sobie po porannej toalecie i stwierdziłam, że jak nie kiedy, to teraz. Jak nie mam kiedy, to teraz. I słuchajcie, one są właśnie, tutaj też oczywiście była ta biała przykryweczka i w takim oto opakowaniu bardzo fajne, poręczne pudełeczko zapakowane. Słuchajcie, w ogóle te płatki się świetnie nadadzą do salonów kosmetycznych, czy też dla makijażystek, ponieważ no, jest ich sporo. Na pewno są jeszcze większe paczki, gdzie tam można kupić typowo takie dla kosmetyczek, natomiast koszt ich w promocji wychodzi całkiem fajny, no bo jeżeli to będzie już 120 zł, no to wychodzi 4 zł za tą aplikację, więc to już będzie w porównaniu do tych jednorazowych, ale i tak jest to, uważam, na plus dla środowiska, że nie ma mnóstwa tych jednorazowych opakowań, tylko mamy jedno, praktyczne i takie rzeczy powinno się robić i polecać i przede wszystkim rozpowszechniać, a nie te wszystkie jednorazówki i później zaśmiecany mamy cały świat. Więc polecam serdecznie. To są właśnie takie z kwasem hialuronowym, tak bardzo nawilżające, gdybyście potrzebowali. Drugie, bardzo fajne, to Purper z ekstraktem z białej perły, wygładzające zmarszczki, rozjaśniają, przezroczyste, super się trzymają. One wszystkie super się trzymają. Takie.
Słuchajcie, tu było takie, to opakowanie jest takie mega eleganckie w ogóle, nie? Tamto takie bardziej zwykłe, a to było takie bardziej eleganckie. W ogóle takie opakowania, słuchajcie, mogą się świetnie do czegoś sprawdzić, do przechowywania, bo te płatki są bezwonne prawie i pudełko po nich jest mega twarde, to jest bardzo twardy plastik, więc może się do czegoś przydać. Słuchajcie, elegancko to wygląda. Jedyny problem no to z tymi napisami, ale jeżeli potrzebujemy do przechowywania jakichś pierdółek, albo nawet wykorzystać do mieszania podkładu, bo jak wiecie, w dzisiejszych czasach większość z nas miesza już te podkłady, jakiś tam bardziej taki utrwalający z takim lekkim, żeby ta twarz nie wyglądała jak maska, kiedy nie idziemy na duże wyjście, więc nawet sobie do czegoś takiego wykorzystać, naprawdę fajny pomysł, tak? Pudełeczko do przechowywania. Tak naprawdę możemy wymyślić sobie tutaj wszystko. Ktoś pomyśli, że płatki, a my mamy tam coś innego. No, może niekoniecznie czekolada. <laughs> Ok. Kolejne to są Black Pearl, czyli przeciwzmarszczkowe płatki z ekstraktem z czarnej perły, natychmiastowy lifting soup. Super jak wszystkie, naprawdę, one wszystkie są super. Akurat, sorry, te jeszcze mam troszkę. One są czarne. O, tutaj mają opakowanie, ale ich już mam połowę, one są takie. I cały czas, słuchajcie, jest tam żel. Nie chcę, żeby mi się tutaj wylało, ale pewnie będzie widać. O. Znaczy żel, taka żelowa konsystencja, w których te płatki są. Ja stosuję te płatki ze swoją córką, dlatego one u mnie szybko znikają. Ja mam troszeczkę taki ból, bo mówię, matko, już się skończyło trzecie opakowanie. Tak, i zamówiłam dwa kolejne, właśnie te najnowsze, bo stwierdziłam, że i tak to jest oszczędne, skoro ona ma iść do sklepu i kupić za 4 zł na jedną, czy 5, czy 6 na jedną aplikację, no to lepiej, żeby było tak. I ostatnie, te właśnie nowe, które mam dzisiaj na sobie, one są takie złote, ale niby przezroczyste. One, zobaczcie, one się super trzymają. One są cały czas, słuchajcie, chłodne. Ja czuję chłód cały czas, jak one są na mojej twarzy. One już nie są mokre, bo na początku są mokre, kiedy je wyjmujemy i aplikujemy, a teraz one już nie są mokre, jak je dotykam. A nadal się świetnie trzymają. I po zdjęciu ta skóra jest rozjaśniona, nawilżona. Ona jest taka zimna, naprawdę. Jak będziecie... Jest mokra, widać, że jest mokra, jest nawilżona, ale jest przede wszystkim taka ściągnięta. Czuć takie, słuchajcie, ściągnięcie. O, tak wygląda ten płateczek. I przede wszystkim też jest rozjaśniona i zimna, taki chłód, a jak wiecie, chłód ściąga to wszystko na twarzy, te naczynka krwionośne, w związku z tym jest fajnie. I jeżeli chodzi o te płateczki, to są Snail Repair Intensive Gold Eye Gel Patch, odżywcze ze śluzem z ślimaka.
Odżywcza esencja. Tak. Świetne. I tutaj mamy opakowanie. Ono już jest takie, słuchajcie, mniej eleganckie, ale to na przykład, te z białej perły albo czarnej, komuś na prezent, rewelacja. Ja bym się bardzo ucieszyła z takiego prezentu. Wow, mega fajny prezent, elegancki, piękny, no wow. No i mówię, tam ceny się wahają 120 zł nawet. O, to są te nowe. O, widzieliście? Tu, o, ten żel widzicie. <gasps> No i zleciał, no bo tego jest dość dużo. Właśnie, tak, one są bardzo tutaj pochłonięte tym, więc zleciało mi. Kochani, dajcie znać, czy stosowaliście te płatki, czy zakochaliście się w nich tak jak ja, czy też uważacie, że nie ma co kupować jednorazowych, zanieczyszczać nasze środowisko, czy fajnie jest właśnie kupować w takich fajnych pudełkach. Słuchajcie, nawet zabrać ze sobą, to nie jest jakiś wielki problem, bo to nie jest ciężkie, więc jeżeli gdzieś nawet jedziemy na wycieczkę, to oczywiście możemy sobie kupić to jednorazowe gdzieś tam, natomiast jeżeli jedziemy gdzieś po Polsce, gdzie nie musimy tego bagażu jakby, tak jak <laughs> w samolotach, ważyć, naprawdę warto sobie takie płatki kupić i mieć, bo one są świetne. Ja naprawdę Wam polecam wszystkie. Dla mnie, słuchajcie, sprawdziły się rewelacyjnie i tak jak mówię, nawet jeżeli chodzi o prezent, ja ostatnio poleciłam mojej przyjaciółce i ona była zachwycona, słuchajcie, tymi płatkami, że w ogóle wow, fajne, ile ona zaoszczędzi, zamówiła, trafiłyśmy na promocję, od razu jej wysłałam info, że jest promocja i dziewczyna sobie kupiła, także polujcie, bo naprawdę ja te płatki kupuję na stronie Skin79. Nie kupuję na tych wszystkich drogeryjnych stronach, tylko u nich. I zazwyczaj sobie zamawiam już te dwie, właśnie, słuchajcie, dwie, trzy paczki po to, żeby no też nie płacić za przesyłkę, ale też no, żeby ograniczyć gdzieś ten ślad, tak? Może nie jestem jakimś zagorzałym ekologiem, nie chucham, nie dmucham na wszystko, bo wiecie, dla niektórych to dobrze by było, żebyśmy w ogóle nie oddychali, to już są totalne abstrakcje, ale tam, gdzie można ten mały kroczek zrobić, to naprawdę przyczyńmy się do tego, bo why not? Dajcie znać. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, pa!